Jesteśmy parę sekund po zakończonym spotkaniu derbowym pomiędzy K S Stradom Częstochowa a Wiktorią. Zakończyło się to spotkanie zwycięstwem Stradomia jeden zero. Jest z nami strzelec złotej bramki dającej trzy punkty Łukasz Ciecierski. Jak ocena tego dzisiejszego spotkania i przede wszystkim takie derbowe zwycięstwo chyba smakuje podwójnie.
Witam serdecznie, tak jak pan powiedział, smakuje podwójnie. Występowałem sześć lat na ulicy Krakowskiej w Wiktorii, więc to dla mnie był taki mecz z podwójnym smaczkiem, jak pan mówił. No jeszcze udało mi się strzelić bramkę, to dodatkowy plus, naprawdę super. Miło wspominam czasy Wiktorii, no ale teraz jestem w Stradomiu, strzelam dla Stradomia.
Ostatnio przeważasz o losach spotkania. W poprzednim meczu z K S Pankami, teraz z Wiktorią. Dzięki tobie punkty zostają tu na Sabinowskiej.
Po to jestem, żeby strzelać i żeby pomagać drużynie. Drużyna jest najważniejsza, a moje bramki to są nad, dru, drugorzędną sprawą. No ale że strzelam, to się cieszę bardzo.
Mimo że wygraliście to dzisiejsze spotkanie, to mieliście kilka przestojów w spotkaniu, gdzie drużyna gości była zespołem lepszym na boisku.
W tych ważnych momentach umieliśmy się przy, utrzymać przy piłce, yy, trochę zwolnić tempo gry, złapać faul. No, zawodnicy młodzi jeszcze tego nie mają. No. Myślę, że to, to zaważyło, że wygraliśmy to spotkanie.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.